Witam wszystkich. Ostatnio byłem w Londynie. Chciałem Wam pokazać symbol rozpoznawczy Londynu, ikonę Londynu, czyli Big Ben, ale niestety cały Big Ben był zawinięty. Nie udało mi się to, ale dzisiaj Wam pokażę następny znak rozpoznawczy Londynu, czyli londyński czerwony autobus. Tak wygląda w pełnej okazałości. Zaraz może chwilę porozmawiamy z panem kierowcą. Ok, jeszcze Wam pokażę z zewnątrz cały autobus, jak wygląda. Jesteśmy w angielskim autobusie. Pokażę Wam, jak wygląda ikona angielska. Ze względu na pandemię są ograniczone ilość miejsc. Tu są zamknięte. No i tak wygląda autobusik. Wejdziemy na górę. Pokażę Wam na górze. Tu są miejsca w pierwszym rzędzie z pięknym widokiem na zewnątrz. Powiem Wam prawdę, że nigdy nie jechałem jeszcze takim autobusem. No ale chociaż Wam pokażę, jak to wygląda. Korzystając z okazji, że autobus jest na końcówce, pan kierowca pozwolił nam nagrać. To są przyciski jakieś stopu. To chyba jak chce się wysiąść, to wam pokazuję. Wszędzie oczywiście są kamerki monitorowane.
Depends with this time we only carry 30, 20. That's the maximum this time.
A maksymalnie 30 osób.
Yes, that's the one.
Trzeba zachować dystans i w maseczkach jeździć. Ile trwa przejazd do Kingston?
It's 46 minutes.
A.
Yeah.
Ile kosztuje przejazd autobusem?
It's debit card, it's £1.50.
Okej.
Oyster card, no cash.
Aha, no cash.
No.
Only card, yes?
Only debit card or Oyster card.
Aha. Okej, thank you.
All right.
Dobra, pokażę Wam środek, jak wygląda jeszcze. Tak wygląda miejsce pracy. Okej, thank you so much.
All right, boss. Have a good day.
Thank you, you too. No i już. Autobus odjechał. Króciutki filmik. No ale pan tylko stanął na chwilę na przystanku, także musiał jechać dalej.